Dzień dobry Państwu, witam Państwa w środę 17 kwietnia. Ja nazywam się Marcin Kiepas, jestem analitykiem Tickmill i mam przyjemność zaprosić na program, w którym skupiam się przede wszystkim na ocenie sytuacji technicznej na wykresach poszczególnych instrumentów. Zaczniemy od złotego, bowiem tutaj dzieje się naprawdę, naprawdę dużo. Zanim jednak omówimy sobie sytuację, jak kształtuje się sytuacja techniczna na wykresie euro-PLN i parze dolar-złoty, najpierw dwa słowa o tym, co tak fundamentalnie dzieje się na złotym. Polska waluta mocno ostatnio traci na wartości, zwłaszcza duża wyprzedaż miała miejsce we wtorek. I tutaj pojawiają się różne teorie, natomiast należy zwrócić uwagę, że równie mocno jak złoty traciło też meksykańskie peso i brazylijski real. Dzisiaj obserwujemy próbę odreagowania tej przeceny. Natomiast jednocześnie ta wczorajsza przecena złotego nie w jakiś istotny sposób nie korelowała z zachowaniem czeskiej korony, węgierskiego forinta czy waluty Izraela, co jest istotne w kontekście tego, że część uczestników rynku wiąże słabość złotego, wyprzedaż złotego z sytuacją wokół Izraela, z sytuacją na Bliskim Wschodzie. To pokazuje, że tej korelacji nie ma. Nie dopatrywałbym się też w przecenie złotego wpływu czynników krajowych. Tam pojawiła się między innymi informacja o tym, że środki z KPO mogą nie być przewalutowane z euro na złote, bowiem te płatności mogą w przypadku niektórych projektów mogą być właśnie wykonywane w euro. Natomiast ta korelacja między złotym, realem i peso sugeruje, że generalnie wczoraj z rynków wschodzących uciekali pewni inwestorzy zagraniczni, taki krótkoterminowy, spekulacyjny kapitał i akurat te trzy waluty są bardzo płynne, więc łatwo zagrać, łatwo zrealizować zyski, ba nawet zagrać na osłabienie rynków wschodzących, co nie byłoby takim, co nie jest takim pomysłem wyciągniętym z kapelusza, bowiem wiele w tej chwili przemawia za tym, że kwiecień przynosi, czy to na giełdach, czy też na innych rynkach, może przynieść, przynosi pogorszenie koniunktury, więc Siłą rzeczy może pojawiły się jakieś raporty dużych instytucji finansowych sugerujących grę przeciwko walutom rynków wschodzących. No i wczoraj to się zmaterializowało. Natomiast jeżeli chodzi o dłuższy termin, fundamentalnie złoty powinien pozostawać mocny. Więcej czynników przemawia za jego umocnieniem niż jakimś osłabieniem. To nie tylko te środki płynące z Unii Europejskiej, ale też oczekiwane znaczące przyspieszenie wzrostu gospodarczego przecież w tym i przyszłym roku. Ostatnio i ośrodki analityczne, i MFW podnosiły prognozy wzrostu gospodarczego. To też relatywnie wysokie stopy procentowe w Polsce, które jeżeli nawet w tym roku miałyby się zmienić, no to dopiero w końcówce roku jakaś niewielka obniżka, przy czym większość chyba zakłada, że stopy się do końca roku nie zmienią, podczas gdy inne banki centralne, nawet ten Fed, <laughs> gdzie oczekiwania odnośnie pierwszej obniżki się odsuwają, nawet ten Fed zaczną stopy procentowe obniżać. No i tak tyle otoczki takiej fundamentalnej, rynkowej, jeżeli chodzi o złotego. Teraz już przejdźmy do wykresów i sytuacji na tych wykresach i zobaczmy, co tutaj widać. Na pierwszy rzut idzie para euro-PLN. 3 dni mocnej wyprzedaży, silny zwrot, wybicie z takiej konsolidacji, która miała miejsce w okolicach 4,26. 2 dni wzrostów, przełamanie tej oto raz, dwa, trzy miesięcznej linii trendu. Przede wszystkim przełamanie 50-dniowej średniej, co jest uznawane za mocny sygnał do sprzedaży polskiej waluty, mocny sygnał do kupna euro. Oczywiście to dzisiejsze cofnięcie pokazuje, że ta tendencja wzrostowa nie jest taka raz dana na zawsze. Niemniej jednak dopóki ta długa wzrostowa świeca z wtorku nie zostanie zanegowana, czyli dopóki kurs nie zejdzie zdecydowanie poniżej połowy tej świecy, należy zakładać, że wzrosty są prawdopodobne. No i tutaj każdy zapewne widzi, że tę strefę docelową wyznacza ta oto strefa oporów. Z jednej strony 200-sesyjna średnia w tej chwili w okolicach 4,40, z drugiej strony ten lokalny szczyt ze stycznia, czyli okolice poziomy powyżej 4,41, jednocześnie jest to lokalny dołek z połowy października, czyli tuż po wyborach parlamentarnych w Polsce, jeżeli Państwo pamiętają. I uważam, że to będzie taki górny zakres, do którego euro PLN może dążyć. Oczywiście jak zaczną się pojawiać kolejne impulsy szkodzące czy przemawiające na niekorzyść złotego. To będzie niezbędne, o czym przekonuje właśnie dzisiejsze zachowanie. W ciekawym miejscu jest para dolar złotych. Tutaj najpierw została przełamana 50-dniowa średnia, która otworzyła, w zasadzie była pierwszym sygnałem kupna. Następnie mamy taką formację lokalną formację podwójnego dna. Ona już się zrealizowała, co po drodze doprowadziło do przełamania 200-sesyjnej średniej, więc tutaj tych sygnałów popytowych jest dużo, ale z drugiej strony rynek wczoraj na chwilę przebił, a dzisiaj się cofnął poniżej górnego ograniczenia takiego kanału wzrostowego, w jakim można zamknąć wahania pary dolar-złoty, począwszy od grudnia 2023 roku. W tej chwili ten opór znajduje się w okolicy powyżej 4,009. No i najważniejsza bariera podażowa, a jednocześnie bariera, której przełamanie mogłoby otwierać drogę do takich wyraźnych wzrostów notowań pary dolar-złoty, czyli ta linia bessy zaznaczona na czerwono, linia łącząca szczyty z jesieni 2022 roku i z początku października 2023 roku, czyli tego szczytu słabości złotego przed wyborami wywołanego w pewnej mierze przez pamiętną decyzję Rady Polityki Pieniężnej o takim dość zaskakującym, o takiej dość zaskakująco dużej, wysokiej obniżce stóp procentowych. Notabene, jeżeli chodzi o zachowanie pary euro-PLN, wczorajsze wzrosty to był największy właśnie jednodniowy ruch od tej pamiętnej decyzji Rady Polityki Pieniężnej. Gorąco ostatnio jest na złotym, natomiast uspokoiła się sytuacja na parze euro-USD po tych wcześniejszych spadkach wywołanych między innymi, czy przede wszystkim wywołanych zmieniającymi się, odsuwającymi się w czasie oczekiwaniami na pierwszą od lat obniżkę stóp procentowych w Stanach. Natomiast technicznie to, co widzimy teraz, no to przede wszystkim przełamanie dołka z lutego. Tutaj mamy ewidentny sygnał sprzedaży w połączeniu z tym wybiciem powyżej tego lokalnego dołka z początku miesiąca. To już mamy dwa sygnały sprzedaży wspierane przez utrzymujące się już od dłuższego czasu sygnały na wskaźnikach, zwłaszcza na MACD. I teraz tak krótkoterminowo może rynek troszeczkę już jest wyprzedany, o czym świadczy to dzisiejsze odbicie i w najbliższych dniach jakiś ruch do góry może mieć miejsce. Natomiast więcej przemawia za kontynuacją spadków w rejon październikowego dołka, to są okolice 1,0450. Bardzo podobna sytuacja na parze funt-dolar, z tą tylko różnicą, że tutaj sygnały są bardziej ewidentne. Tutaj wybicie z tego kanału wzrostowego, takiego kanału trendowego, konsolidacji o lekko wzrostowym nachyleniu, czyli tych wahań kursu ujętych między tymi dwoma różowymi kreskami to wybicie jest wyraźne, przełamane dołki, sygnały sprzedaży na wskaźnikach, przełamane średnie, chociaż akurat jeżeli chodzi o funta, to średnie nie mają, nie miały tak dużej wartości prognostycznej, natomiast zestawienie tych wszystkich sygnałów powoduje, że więcej argumentów ma strona podażowa i droga do spadków jest otwarta. Najbliższe liczące się wsparcie znajduje się w okolicach 1,02260, to jest ta linia trendu wzrostowego. Bardzo nam pogorszyła się sytuacja na indeksach, na giełdach, stąd też to moje wcześniejsze stwierdzenie o tym, że prawdopodobnie kwiecień przynosi początek dłuższej korekty, zwłaszcza na giełdach, korekty analogicznej jak ta, która miała miejsce w marcu ubiegłego roku, kiedy inwestorzy rynki obawiali się kryzysu bankowego w Stanach Zjednoczonych. Pamiętają Państwo kłopoty tych małych, no małych z punktu widzenia Stanów Zjednoczonych i gospodarki amerykańskich banków, bo z punktu widzenia banków, czy to polskich, czy europejskich, no to były całkiem duże instytucje. Natomiast ta obecna korekta, która się, te obecne spadki, które obserwujemy, no w zasadzie no od końcówki kwietnia lub jak to woli od pierwszych dni, od końcówki marca lub od pierwszych dni kwietnia, to pogorszenie nastrojów, które nastąpiło przecież po bardzo długim okresie takich mocnych wzrostów, sugeruje, że właśnie z taką głębszą korektą będziemy mieli do czynienia. W skrajnym przypadku może ona przybrać nawet rozmiary i formę tej korekty wakacyjnej, czyli korekty, która rozpoczęła się w sierpniu ubiegłego roku, przedłużyła się na wrzesień i później jeszcze na październik, czyli te wszystkie, to zachowanie rynku, a w zasadzie rynków sugeruje, że właśnie z takim początkiem gorszego okresu mamy do czynienia. Gorszego, ale nie bardzo złego.
bardzo złego. Nie ma, wciąż nie ma argumentów, nie ma przesłanek, żeby twierdzić, że hossa na giełdach się zakończyła. Raczej po prostu mamy korektę wynikającą z odsuwania się w czasie oczekiwanych obniżek stóp procentowych w Stanach, co powoduje i generuje wzrost rentowności amerykańskich obligacji, co siłą rzeczy też przywołuje, pobudza na nowo obawy przed inflacją, więc tutaj ta realizacja zysku powinna być taka dłuższa. Natomiast to tylko korekta, to wygląda na to, że to tylko korekta i ewentualne spadki, dołki należałoby wciąż wykorzystywać do kupna. Jeżeli chodzi o układ techniczny, no to najgroźniejszym sygnałem jest przebicie 50-dniowej średniej. Akurat jeżeli chodzi o S&P, to ta średnia idealnie nam się sprawdzała. Kilka razy stanowiła prawie idealny punkt zwrotny. Tutaj jedynie w tej fazie korekty wakacyjnej, czy w zasadzie już wrześniowej nie dała rady, ale generalnie to mocny sygnał lub kupna, lub sprzedaży, w zależności jak rynek jest, w którym miejscu jest rynek i czy przebicie nastąpiło z góry na dół, tak jak teraz, czy z dołu do góry. Technicznie na wskaźnikach też mamy podażowe sygnały, a nawet już w zasadzie właściwe sygnały. Wydaje się, że droga do tej zaznaczonej tu na żółto strefy wsparcia, czyli gdzieś w okolice 4824 i 4, no prawie 4, 4800, 4799 z kawałkiem jest otwarta. To jest ten poziom docelowy i gdyby rynek spadł tam, no to ceny byłyby już na tyle atrakcyjne i sytuacja na wykresie byłaby na tyle atrakcyjna, żeby otwierać długie pozycje. Natomiast pierwszym wsparciem niewątpliwie jest bariera 5000 punktów, czyli taki okrągły poziom i przy pierwszym podejściu jest mało prawdopodobne, żeby ona została przełamana, szczególnie że jak Państwo widzą na wykresie, ona nakłada się z zniesieniem FIBO 23 i 6, więc tam widziałbym jakiś aktywniejszy popyt, który mógłby nawet doprowadzić do kolejnego testu, próby powrotu powyżej 50-dniowej średniej. Przełamanie 50-dniowej średniej miało też miejsce na wykresie indeksu Nikkei.
Tutaj też sygnały są takie ewidentne. Jeszcze był cień szansy wczoraj, że ten lokalny dołek sprzed miesiąca jakoś się wybroni i może stąd pojawi się kontra kupujących. Nic takiego się nie stało. Dzisiaj wsparcie to zostało naruszone, czyli mamy już komplet podażowych sygnałów. Droga w rejon wsparcia, którym jest ta linia łącząca lokalne dołki i która znajduje się w okolicach 36 400, no 36, powiedzmy 36 300, 36 400 jest otwarta. Po drodze jest jeszcze lokalny szczyt z drugiej połowy stycznia, ale to już mniej znaczące wsparcie. Natomiast jeżeli chodzi o taką długoterminową ocenę sytuacji na tym wykresie, no to tutaj te spadki, które zostały zapoczątkowane w końcówce marca, też wyglądają jako taka bardziej rozbudowana i dłuższa realizacja zysków, spadkowa korekta i nie ma jeszcze sygnału do tego, że hossa na tym rynku zbliża się do końca. Skoro jesteśmy przy giełdach, przy rynkach, no to jeszcze rzut oka na WIG20. Bardzo ciekawa sytuacja. Wczoraj otwarta luka bessy, mocny spadek, przełamana 50-dniowa średnia. Dziś zwrot w drugą stronę, powrót powyżej właśnie tej wspomnianej 50-dniowej średniej. Dodatkowo ten zwrot ma miejsce powyżej no, wsparcia, które troszeczkę straciło na znaczeniu, bo ta linia łącząca dołki musiała zostać przerysowana, narysowana na nowo, ale to jest linia łącząca dołki z października ubiegłego roku i tutaj ten lokalny dołek z połowy marca. Niemniej jednak ten zwrot nastąpił. No i co teraz? Sytuacja, gdyby to oceniać przez pryzmat tylko analizy technicznej, to można powiedzieć, że mamy do czynienia z podażowymi sygnałami i ryzyko spadków jest spore, ale sytuacja nie jest tak zła, jakby na to wyglądała. Gdyby była zła, nie byłoby nawet tej próby wzrostu, próby domknięcia wczorajszej luki bessy, tylko byłyby dalsze spadki. To sprawia, że w mojej ocenie już tutaj na poziomie dołka, na poziomie minimum z marca i jednocześnie też minimum, takiego lokalnego minimum z lutego, może pojawić się większy popyt i wcale nie mam pewności, czy właśnie WIG20 spadnie poniżej tej strefy, czyli spadnie tak wyraźnie poniżej 2300 punktów. Akurat ten marcowy dołek to jest poziom 2000, 2000, no poniżej 2300 punktów, więc być może będzie tak i to jest spore prawdopodobieństwo tego scenariusza, że tutaj pojawi się popyt i wybroni przed dalszymi spadkami. Jeżeli tak się nie stanie, no to konsekwencje będą takie techniczne, będą oczywiste. Proszę zwrócić uwagę, tutaj mamy rysującą się formację podwójnego szczytu, więc w tym układzie spadki mogłyby sięgnąć nie tylko styczniowego dołka, ale być może nawet tego dolnego ograniczenia, tego długoterminowego kanału wzrostowego. Więc najciekawsza sytuacja chyba ze wszystkich rynków, wszystkich giełdowych rynków, z jaką mamy do czynienia, bowiem nie ma takiej oczywistej odpowiedzi, że tutaj zobaczymy większe spadki. Jest spora szansa, że właśnie te dołki na WIG20, ten dołek z połowy marca wybroni się i stamtąd pojawi się nowa fala trendu wzrostowego, nowa fala hossy, która wyprowadzi ten indeks, nawet jeżeli nie powyżej ostatnich szczytów, to przynajmniej doprowadzi do jeszcze jednego testu tychże szczytów. I tak pokrótce prezentuje się ta najciekawsza sytuacja, ta sytuacja na tych najciekawszych parach. Sporo było dzisiaj giełd, bowiem tutaj naprawdę dużo się działo. Mówiąc o giełdach, oczywiście przypominam, że w Stanach Zjednoczonych rozkręca nam się powoli sezon publikacji wyników i w najbliższym czasie oprócz takich czynników związanych z stopami procentowymi i z inflacją, to będzie ten główny giełdowy temat. Dzisiaj już z Państwem żegnam, dziękuję za uwagę i tradycyjnie zapraszam na nasze spotkanie w poniedziałek, kiedy skupiam się i omawiam główne wydarzenia rozpoczynającego się nowego tygodnia na rynkach finansowych. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.